Zaczynamy od dokarmienia naszego zakwasu dzień wcześniej. Ja dokarmiam sto gram wody i sto gram mąki żytniej siedemset dwadzieścia. Odstawiam na całą noc i mój zakwas pracuje. Kolejnego dnia dajemy do miski pięćset gram mąki pszennej, dwieście sześćdziesiąt do dwieście siedemdziesiąt mililitrów wody i wszystko mieszamy za pomocą robota kuchennego, to jest tak zwana autoliza. To wystarczy tylko do połączenia się i odstawiamy na czterdzieści pięć minut. Następnie jest i następnie dodajemy nasz aktywny zakwas i ponownie mieszamy. Jeśli chodzi, jak długo mieszam, ja zazwyczaj każdy etap mieszam robotem kuchennym około czterech minut i ponownie odstawiamy na czterdzieści pięć minut. Kolejny etap to jest dodanie dwóch łyżeczek soli i ponownie mieszanie robotem kuchennym przez około cztery minuty i po tym czasie ponownie odstawiam na czterdzieści pięć minut, aby nasz chlebek pracował. I naszym kolejnym etapem jest składanie chleba. Jeśli chodzi o składanie chleba, również się odbywa co czterdzieści pięć minut. Ja składam go trzy razy. Zaraz zobaczycie na filmiku, jakim sposobem. I tak robię zawsze przy każdym moim chlebie.
De abate em abate, um jogo de experiência. Se liga na sobrevivência. Free, free, free fire. De olho ligado no mapa. Free, free, free fire. No primeiro vacilo é capa. Vem achando que é fácil, que é mel. Tá pensando que dá pra rushar sem gel. De mestre elite ou desafiante pra mais. O brabo, a lenda não cai. Free Fire, um jogo de experiência. Se liga na sobrevivência. Free, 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 free fire. De olho ligado no mapa. Free, free, free fire. No primeiro vacilo é capa. Vem achando que é fácil, que é mel. Tá pensando que dá pra rushar sem gel. De mestre elite ou desafiante pra mais. O brabo, a lenda não cai. Um jogo de experiência. Se liga na sobrevivência.
Free Fire, de olho ligado no mapa. Free, Free, Free Fire, no primeiro vacilo é capa. Vem comigo, vem agora, que o squad é da hora. Cada disputa na tela, sente a luta começa.
Na filmiku również możecie zobaczyć, jak po każdym składaniu zmienia się konsystencja naszego chlebka. Jak i również już można zauważyć, że chlebek pracuje i już powoli wyrasta. I tutaj już jest przedostatni etap naszego wyrabiania chlebka, czyli leżakowanie. Ja tutaj podsypuję sobie ściereczkę mąką, żeby po prostu mi się chlebek podczas wyrastania nie przykleił. I przekładam sobie nasz chlebek i zostawiam na kilka godzin do wyrośnięcia.
No mapa. Free, Free, Free Fire, no primeiro vacilo é capa. Vem comigo, vem agora que o squad é da hora. Cada disputa na tela.
Po kilku godzinach tak się prezentuje chlebek. I teraz nastąpi proces pieczenia. Ja piekę chlebek w naczyniu żeliwnym, ale możecie użyć też naczynia żaroodpornego. Ja tutaj sobie przełożyłam już chlebek na papier do pieczenia i taką mam matę. I tutaj już przekładam chlebek do naczynia żaro-, y, żeliwnego i będę piekła. Pierwszy etap pieczenia to jest przez dwadzieścia minut w dwustu trzydziestu stopniach. Następnie odkrywam naczynie żeliwne i jeszcze dopiekam przez piętnaście minut w stu pięćdziesięciu stopniach.
Dia bate, abate, um jogo de experiência.